Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Piotr, a mój kanał to Dron_Historia. W dzisiejszym odcinku testujemy fajne urządzenie firmy Philips. Jest to generator pary, wersja PerfectCare 9000. Tutaj jest pojemnik na wodę. W prosty sposób ją się tutaj nalewa. Przy pomocy na przykład takiego dzbanuszka z filtrem. Zbiornik mieści około 1,8 litra wody, także wystarcza spokojnie na wyprasowanie calutkiego prania, jakie macie. Stacja jest zabezpieczona poprzez taką blokadę, którą możemy zwolnić. Ja już ją wcześniej włączyłem. Załączają się tutaj takim przyciskiem. Trzeba chwileczkę odczekać, żeby ta stacja dopompowała sobie wody, rozgrzała tą tutaj płytę. Tutaj mamy sensor, który wykrywa materiał, dostosowuje temperaturę do danego materiału, który chcemy prasować. Więc tak, ja już mam wszystko załączone. O, chwileczkę go nie używałem, więc musi sobie dolać wodę. Pewnie za chwileczkę zapiszczy i możemy wtedy zacząć prasowanie. Ja się teraz przygotuję, wezmę coś do wyprasowania. Jestem z powrotem. Do wyprasowania koszula. Jak widzicie, rękawy pomięte na maksa, wyjęta z suszarki. Za chwileczkę będziemy ją prasować. W pierwszej kolejności podpinam guziczki. I teraz tak, sprawdzamy, jak tam stacja. Jeszcze chwilę musi się nagrzać. Ja ją mogę spokojnie położyć tutaj. Nic się nie przypali. Ok, zaczynamy prasowanie. Zaczynam zawsze sobie od kołnierzyka. Nie naciskam nic. Stacja sama dostosowuje mi temperaturę. W tym momencie przednią część. Genialne. Wyczytałem w instrukcji, że można go zostawić i nic się nie stanie, nic się nie przypali. Generator sam poprzez ten czujnik, który jest tam wbudowany, rozpoznaje tkaninę, dostosowuje temperaturę, ale jeżeli go nie dotykam, tak naprawdę podejrzewam, że temperatura jest delikatnie zmniejszona, tak żeby nie przypalić tkaniny. Prasujemy dalej.
Powiem Wam, że zwykłym żelazkiem idzie troszeczkę gorzej. Tutaj tak naprawdę po jednym przejechaniu wszystko staje się pięknie gładkie i równe, bez żadnych zagnieceń. Wszystko fajnie. Ok. Stacja, jak widzicie, sama się wyłącza. Prawdopodobnie ten sensor, bądź jest to powiązane z ruchem. Koszula oprócz rękawów wyprasowana. Teraz zabieram się za rękawy. Nawet nie muszę przyciskać. Tak naprawdę urządzenie samo dozuje parę. Rękaw wyprasowany. Żelazko odkładam, nic nam tu nie spadnie. Słuchajcie, koszula gotowa. Pięknie wyprasowana. Odkładamy i bierzemy następną rzecz. Teraz zwykły t-shirt. Tak samo. Mega pomięty. Postawimy go. Zobaczymy, czy poradzi sobie z tym. Muszę powiedzieć, że mega mi się podoba ta stacja, ponieważ prasowanie nigdy nie było aż tak łatwe. Bardzo fajne urządzenie. Zabezpieczamy. Tutaj ten przewód chowa się fajnie z tej strony, tu w tej stacji. Raz, dwa. Polecam.